Wiesz, co jest najgorsze? Że kamery nie oddają kurwa tego, co my widzimy.
No.
Jest taki chuj. Ja widzę coś pięknego, a tu...
Czyli dalej prosto.
Idę jednak szybciej na Minimum 150 hybrydy.
Włączyłeś się, dziękuję. Dzień dobry. Szkoda, że wczoraj nie wziąłem.
A teraz lepsza pogoda.
Ale wczoraj by był śmiech. Następny zakup raki.
O, to już. Następny zakup to buty. A potem kolejny. Dobra.
No, no, no. No, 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 no. Wiecie, ale no masz szlak w śniegu, nie? No. I się tak człapie pod górę. Człap, człap. Człap, człap. I oczywiście standardowo wieje. Idziemy na Śnieżkę z Karpacza. Szlaki jakie są widać. Ale dobre jest to, że nie jest ani za ciepło, ani za zimno. Więc jeśli ktoś ogarnia, jak się ubrać, to jest mu elegancko. Bardzo komfortowo. Jedyne co przeszkadza to silny wiatr. <clears throat> No ale wiosna w Karkonoszach. Więc co zrobić? Idziemy czarnym szlakiem. To będziemy wracać żółtym. Także luz, nie? Na razie jesteśmy w lesie, więc łba nie urywa, ale wczoraj na Szelnicy to ciężko było. Zobaczymy, jak będzie wyżej.
O!
Tak, przewróć się. Weź, przewróć się, niech to nagram.
Nie. Nie ma takiego.
Ej, ale weź się przewróć, niech to nagram.
No ty się przewróć.
O! Dobrze jest, nie trzeba psuć. Szlak, jak widać, cały w śniegu.
Tak jest. Ciepło. Wieje.
Da się bez kijków i raków da się. Za nami najtrudniejsze przejście. Także ciśniemy wyżej. Tomasz w swoich butach za 700 zł. Ciśnie, ciśnie.
Nie zapomina.
Patrz jak ciśnie. Patrz jak mu się śnieg pod nogami topi. Buty ogrzewane w ogóle, mają Wi-Fi, Bluetootha. Grają, same chodzą.
5G.
No. Jeszcze włoskie zaraz powie, że czerwone pięty to jak Ferrari. Tam Karpacz. Tam Jelenia dalej. Tam Jelenia, tu Karpacz. Tu się coś potoczyło. Słońce świeci, ale wiatr daje nam popalić.
O. Powiedział Michał z Podlasia.
O, Tomasz, Tomasz, zrób jestem z Podlasia.
Czemu?
No zrób.
Ale co mam zrobić?
Że jesteś z Podlasia.
A ja nie jestem z Podlasia.
Nie jesteś z Podlasia?
Czemu tak uważasz? Ja nie wiem.
<laughs>
Nie rozumiem cię.
Nie rozumiesz mnie.
Nie rozumiem.
Ty nie poniewasz. Ty, ale tu jak wiatru nie ma, to jest normalnie ciepło.
No.
Wiemy. Bo to podejście na Śnieżkę to nie będzie łatwe. No i na Pawła trzeba poczekać. Dobra, ale z tego co widzę tutaj po tym śniegu to wyjdziemy. Bo jest taki zmrożony, ale miękki. Dzień dobry pod Dołem Śląskim. O, ho, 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 ho. Jaki zaspek.
Czekajcie, wyjdę wyżej. O proszę. Zuza mi oczywiście w kadr wlazła. Tu jeszcze nie ma źle. Jak śnieg jest. Już będzie gorzej. Tak. No trochę oblodzony ten szlak. Tamta droga zamknięta. Bo lawiny. Na tym zakręcie lód. Myślałem, że będzie gorzej. O, jak to nie wieje. To jest miło. A ja teraz przycwaniakowałem, nie chce mi się człapać po lodzie. Co idę po kamieńcach, nie? Boczkiem, boczkiem. <laughs>
No. Zakręci.
Uważaj na ten kamień.
No.
Dobre podejście, nie?
No.
W lecie to
Dla się to spikuś, nie?
parę minut roboty, tak naprawdę.
No.
Ale teraz to jest rzeźnia. Jeszcze jakbyśmy mieli raki, <laughs> by było inaczej.
No. Teraz to... Okazało się jednak, że pomyliliśmy szlaki i że jednak ten jest otwarty, a tamten. A my byliśmy pewni, że tamten.
Fajne podejście, nie?
Dobre podejście jest.
Szlaki.
Raki, bo buty to...
Ten śnieg to parę metrów wyżej jest. Ale ogólnie to ona ma 1600 ileś?
Śnieżka się trochę powiększyła.
1000 jakiś ileś. 20 metrów więcej. Ale pięknie. No. No nie, jakoś nie jest.
To jest taki wietrzyk.
I Michał kamerzysta.
I Zuza. A tam jest to Lucni Buda. Tam. To po lewej, nie?
Tam robią te super piwo?
Tak, no. Najlepsze piwo w Karkonoszach.
Ale nie polecaj mu, on jeszcze 8 lat.
No dorośli.
My już po szczycie, ale pogoda zaczyna się psuć. Dobrze, że już schodzimy. Coraz więcej chmur. A tam już buro. Wyszliśmy trochę za grań, już tak ciepło, że się człowiek zaczyna rozbierać. Słonko świeci, a tu nie wieje, więc.
Jestem w ogóle kurwa zmęczony, ale ten pierdolony śnieg to mnie kurwa normalnie do szewskich pasów doprowadzi.
17 stopni. Doprowadzę, no. To tak to można było łatwiej wejść.
Chciałbyś iść szybciej, ale kurwa nie możesz. Tu jeden kurwa. I się kręcisz kurwa.
No
Powiedział człowiek, który ma buty za 700, nie?
i nie pomyślał o rakach.
No, a ja w swoich zajeżdżonych bez bieżnika daję radę.
Ja nie mówię, że nie daję rady, tylko po prostu jest chujowo.
Patrz, patrz.
Kurwiak.
Patrz, Zuza, jak ciśnie, patrz.
Boże, zachowała trochę energii i teraz szpanuje.
Bierz z niej przykład. No.
A potem będzie...
Nieś mnie. Nieś mnie. Mogę cię za włosy pociągnąć.
A jak to mogliśmy dalej dojść wtedy?
To idź.
Tam jest takie fajne, fajne jeziorko na górze i tam można usiąść.
Można.
Zajebiście tam jest.